Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka, przed wami kolejny odcinek Overwatcha, serii, gdzie łapiemy haksy grasujące w świecie Counter Strike'a. Dawno nie było Overwatcha, moi drodzy, także najwyższa pora z Overwatchem wrócić, zatem jestem ja, jesteście wy, mam nadzieję, że e, wszyscy wypoczęci w dobrych humorach, e, ale chyba już możemy sobie zacząć oceniać dowód. E, w ogóle, słuchajcie, dużo się pozmieniało u mnie, to znaczy komputerowo patrząc, bo mam nowego kompa od Liptona, być może już to gdzieś tam widzieliście w różnych social mediach i w ogóle, ale... E, na razie jest rozgrzewka, no to możemy sobie pogadać spokojnie. No i teraz mam, słuchajcie, dwa komputery, więc jeden komputer jest do nagrywania i, i tym właśnie nagrywam ten materiał, drugi jest do streamowania i, i do grania, tak? Czyli ten, na którym teraz jestem, w sensie jest to Overwatch. Jakby C S jest tu, wideo jest tu i no, wszystko jest jasne chyba, czy nie? Mam nadzieję, słuchajcie, że, że jakby jakość będzie lepsza i wszystko będzie fajnie chodziło i, i, i będzie super. F P S-ów teraz trzysta, ale też dlatego, że mam odpalone full screen window, czyli pełny ekran w oknie, bo, bo tak mi się przyjemnie nagrywa zawsze. Przewiniemy może już trochę, bo widzę, że tutaj powolutku przechodzimy sobie do meczu i będziemy mogli startować. Także bierzemy się do roboty, do oceniania demka. Na razie widzę, że pan podejrzany... Wszyscy byli A F K? No, cała drużyna A F K. No dobra, e, więc... Oho, oho. Ale hedy, a ci goście już, już wyczuli. Oj, coś się dzieje. Coś się dzieje, Manat. Manat, nie idź tam. Oj, coś się aimbot zaczął chyba, ale wygrana jest pistoletówka, więc jest git. Oczywiście, przypominam, słuchajcie, o łapkę w górę, bo pewnie nie każdy pamiętał, żeby zostawić lajkacza. Jak lubicie Overwatcha, to mam nadzieję, że zostawicie lajkacza. A tymczasem popatrzmy. Jak ten celownik ładnie przeskakuje, co? Ale ładnie przeskakuje celownik. <laughs> Tylko źle sobie to skonfigurował, mam wrażenie, bo, bo musi strzelać pesteczki. Tylko i wyłącznie. Bo inaczej to będzie ciężko. No. Nie no, tutaj wallhaczek, aimbocik. Taka sytuacja. Przy okazji wam powiem, moi drodzy, że tak, z takich różnych ciekawości, bo zawsze Overwatch to jest taka seria, gdzie można sobie trochę pogadać o nowościach i o tym, co to można fajnego wykombinować, ale zaczęliśmy grać jako Emeritus Banditos, pewnie już część z was wie, czyli ja, Pasza, Saju, Pago i Pewor. Gramy sobie razem Ligę S E A Open, także y, możecie oglądać nasze zmagania na Twitchu. Mecze są tak mniej więcej dwa razy w tygodniu, więc jak coś, to po prostu wpadajcie na Twitcha i pytajcie, kiedy następny mecz. Najbliższy jest w poniedziałek o dwudziestej chyba, albo dziewiętnastej trzydzieści, nie pamiętam dokładnie. E, więc możecie wpadać. No i do tego, słuchajcie, w sobotę, czyli jutro, tak patrząc na, na dzisiejszy dzień, czyli piątek, e, to w sobotę Alkohizi. Po raz pierwszy od dwóch lat y, z Leszkiem Alkohizi, bo w Hizi ostatnio odżyło troszeczkę, jakby ktoś się zastanawiał dlaczego, to dlatego, że znani streamerzy różni, czyli Tfue, Storman, grali ostatnio w H jeden, bo oni kiedyś grali i dlatego w sumie też chyba dlatego głównie trochę graczy wróciło, widząc tę gierkę u tych swoich ulubionych streamerów. My też z Leszkiem trochę pograliśmy i faktycznie było pełne lobby przynajmniej, a w ostatnim czasie było tych ludzi tam, nie wiem, piętnaście dwadzieścia osób dosłownie w lobby, więc Dało się grać, ale to było zupełnie nie, to, to nie było to samo. To nie było to samo, także teraz fajnie, że to wróciło. Także słuchajcie, u mnie na streamach głównie C S i H jeden teraz, także trochę takie stare czasy. Ostatnio w ogóle nawet znalazłem, słuchajcie, jakiś odcinek, yy, znalazłem odcinek, czekajcie, to był odcinek z siedmiolatkiem, jak gram w, C, w C S siedmiolatkiem z Challenge'a od Silvera Globala i tam był jakiś komentarz o tym, że no szkoda, że już tam te czasy minęły, coś tam jest, zaraz gram tylko w Fortnite i tam było pięćset lajków nawet, bo to był taki okres, że grałem w Fortnite, ale ten okres już dawno minął. Może też sobie, tak się zastanawiam, czy nie grać filmu o tym, dlaczego już nie gram w Fortnite'a. E, tak naprawdę, bo też o to dużo ludzi pyta, ale to pomyślę, zobaczę. E, no ale teraz faktycznie jest głównie C S i trochę H jeden, bo tak fajnie sobie przypomnieć stare czasy, zatem tak to wygląda. Nie, tutaj słuchajcie, jakiś boosting service chyba, co? U tego typa dziewięć fragów, tam jakiś Zelo jeszcze u Dalmatyńczyka, ale z drugiej strony jak mamy gościa z aimbotem, no to ciężko fragi zdobywać, bo to pan podejrzany wszystko... O, Torus odpalony teraz, patrzcie. Goście wne-, goście wnerwił. I podejrzany już wie, że teraz będzie miał... Oj, teraz podejrzany wie, że będzie miał problem. Jakie fliki, co? No to się robi ciekawie. Bo Torus zaczął przecież od zero frag, tak zero fragów w trzy rundy. I teraz nagle zdenerwował się i odpalony. Ale to też jest najgorsze, co można zrobić właściwie, bo... Bo wiesz, grasz sobie meczyk, ja rozumiem, to jest frustracja, bo grasz na cheatera, ale to jest najgorsze, co możesz robić, czyli ściągnąć sobie samemu haksy. Tym bardziej, że będziesz miał, wiesz, możesz ściągnąć jakieś, jakiegoś takiego niepewnego źródła i albo ci ukradną konto, albo dostaniesz bana bardzo szybko. O! Ja pierniczę, nie wiedziałem, że ten mur można tak skanować. O, i teraz podejrzany, słuchajcie, muszę odpowiedzieć, bo Torus ma teraz potężniejsze haksy, a to jest, to jest pojedynek o najpotężniejszego cheatera w meczu. Więc teraz podejrzany musi sobie odpalić lepsze haksy, żeby mieć większe szanse z Torusem. A tam Manat strzela w głowę ze skauta. O, ciekawe. Kolejny strzał, kolejny headshot ze skauta. Ciekawe. Ciekawe, co będzie. Ja w ogóle mogę rysować? Mogę rysować, to jest super. Że mogę tu rysować. Z. Aha, bo to jest lewy i prawy, mogę sobie zmieniać kolorki. Ale elegancko, co? Dobra. Tutaj podejrzany kogoś ustrzelił, nie zauważyłem, bo się skupiłem na rysowaniu. Torus jest. Ale czy Torus włączył haksy w tej rundzie? On pędzi na B S. Tam jeszcze Dalmatyńczyk walczy. Chyba pierwszy frag dla niego w tym meczu. O nie, drugi, przepraszam. Drugi, bo w poprzedniej rundzie też mu się udało jednego ukąsić. Oj, oj, oj. Zobaczcie, gościu z aimbotem nie jest w stanie ustrzelić przeciwnika. I teraz Manat z M cztery. Ciekawe, czy też się odpalił. No nie, no bez szans. Ale, ale pan podejrzany sobie źle skonfigurował tego aimbota, bo widać, że ma nawet problemy z zabiciem gościa, który plantuje bombę. Z drugiej strony to też widać, jak urządzony jest C S, że nawet jeżeli celujesz typowi w głowę, to nie zawsze ta kula będzie, wiecie, ona nie ma stuprocentowej takiej celności tak do końca, nie? Zresztą też pewnie mieliście tak nieraz, że wydawało wam się, że celuje się w typa i nie siada. I dlaczego? No bo taki jest właśnie C S. Nigdy nie może być pewnym niczego w C S-ie, wiecie?
Tak naprawdę. No, a terroryści już trochę poddali się. Torus. Chyba muszą liczyć na Torusa, że znowu odpali. Bo bez Torusa i jego haksów to będzie ciężko. A na razie Torus tylko na jedną rundę się odpalił chyba. W poprzedniej rundzie w sumie nie widzieliśmy do końca, bo plantował bombę. No. Tam już dwóch zrezygnowało. Torus jeszcze walczy. Czy on patrzy w podłogę? Chyba teraz nie. Ale podejrzany się Torusa boi, ewidentnie. Patrzcie. Boi się. Boi się Torusa ewidentnie. On wie. On wie, że Torus to potrafi strzelać. Na cheatach. No tak. A i bomby mają w ogóle w respie. To tutaj się zapowiada ciekawy pojedynek, wam powiem. No ale ten Manat też tak strzela takie hedziki ze snajperki. No i Torus. Podejrzany ostatni. No w sumie no takiego cheatera. Jeżeli Torus jest obity, no takim mołotowem mógłby zagrać na tyle dobrze, żeby uniemożliwić podłożenie, podniesienie bomby, nie? Bo zostało czterdzieści sekund. Mało czasu mają w sumie. O, dostał! Ciekawe. Ciekawe, czy strzeli. A przez to nie przy... Nie, przebija? Przebija! Dostał za dziesięć. Jaki pojedynek w ogóle przez ścianę, ty. Ja pierdzielę, co się dzieje z tym C S-em? No i teraz zagra na czas, wow, no, bardzo mądrze w ogóle, ale co to jest? Co to jest za gra w ogóle? O co tu chodzi, ty? Ja, ja naprawdę jestem w szoku, że my takie dema w ogóle oglądamy. Naprawdę jestem w szoku, że takie dema oglądamy. Dlaczego? Czy to nawet nie będę mówił, bo już wiecie, co chcę powiedzieć pewnie o waku. Dlaczego nie banuje W A C takich gości z automatu? Przecież to, to nie jest trudne chyba, żeby banował z automatu. Wiecie, wiadomo, na pewno, na pewno gdzieś tam Valve chce być yy, taki, wie, wiecie, tacy chcą być nie, nieprzeniknieni, nie wiem, jak to w sumie nazwać, ale chodzi o to, że nie chce Valve zdradzać tak naprawdę, które haksy W A C wykrywa od razu, a które nie, prawda? Żeby nie było tak, że jakiś tam, nie wiem, testerzy haksów sobie zobaczą, że okej, tu sobie wejdziemy na serwer, pochodzimy sobie przez pięć rund, dostanie, dostaną automatycznego bana, znaczy, że coś nie działa, trzeba zrobić to znowu. Rozumiem też takie podejście Valve'a, jasne, ale z drugiej strony, no kurczę, no nawet jeżeli będzie tak banować i będą haksy, które będą trudniejsze do wykrycia i Valve nie będzie, nie będzie banował od razu, no to i tak na pewno by to bardzo pomogło w gierce, żeby tych cheaterów nie było aż tylu, bo ostatnio to tych cheaterów się tak namnożyło, że to jest patologia. Nawet ja, słuchajcie, się boję grać matchmakingów. Co prawda ostatni, który grałem, dzięki tem, temu jest Overwatch, bo gram na streamku i, i, do, i wygrałem mecz, nie było cheaterów, ale ostatnie mecze, które grałem w C S-ie matchmakingi, to właśnie tych cheaterów było strasznie dużo i to, i to naprawdę przeszkadzało. Dobra, wiecie co, ja chyba sobie to przewinę już, bo, bo tutaj to nawet nie ma co na to wszystko patrzeć. Bo tutaj jakby sytuacja jest jasna, goście sobie tak siedzą ławkę w ogóle i, i tyle, no to już wiecie, to już trzeba tego, tego gościa zreportować za wszystko.
Tak myślę, że to jest absolutnie tak. Tutaj nie, tutaj też nie. Bo to ewidentne haksy były. Ewidentne. No i tak. I sobie pobierzemy jeszcze jedno demko. Mam nadzieję. Tak, będzie od razu. Na szczęście wszystko jest. I zobaczymy, jak to będzie w tym demku. Co mam jeszcze resztki herbaty z, ze śniadanka. To sobie mogę troszeczkę popić. No i tak. No i cóż, przede wszystkim oczywiście, korzystając z okazji z tego Overwatcha, zapraszam na streamy. Bo streamy są codziennie w piątki, rzadko kiedy streamuję. Piątek to jest taki dzień dla rodziny, żeby posiedzieć trochę dłużej z Lusią, pomóc Paulince ym, w ciągu dnia z Luchą i później w, sobie w piątek siedzimy często z Paulinką, żeby coś obejrzeć, jakiś serial, tudzież film. Także dzisiaj w piątek tylko nagrywam, nagrywam dla was film właśnie tego Overwatcha, żebyście mieli coś, kiedy mnie nie będzie na streamku. A tak to, tak to streamy są codziennie, także wpadajcie na Twitcha, bo tam też się przecież dzieje dużo ciekawości. No i zobaczmy. Dust dwa, turniejowy. Chociaż czasami się to buguje i nie zawsze od razu widać. No ale jak jest Dust dwa, to raczej nie będzie Wingmana, bo przecież Wingmana na Dustie dwa nie ma. No dobra, kogo oglądamy? Pana podejrzanego. pięć zero trzy statystyki, stoi na respie, nie rusza się. Podejrzane. A D R sto dziewięćdziesiąt sześć. No to bardzo wysoki A D R na początku, ale to też trzy rundy tylko, więc to jeszcze się wszystko za chwilę może zmienić. No zobaczmy. Hmm. No tak, z P-Fire'em wychyla w ten sposób. Bardzo podejrzane. Dajmy mu jeszcze chwilę, ale dla mnie haks. Teraz w ogóle celuję na dużo niższym poziomie, nie? Tak na tego gościa z dołku, żeby piknąć. I tak myśli, czy pikować go, czy nie pikować. I za chwilę pójdzie celownik do góry. A nawet nie. Dobra, fragi wpadają same, widzę. To, co było dziwne w sumie, to to, że przestało strzelać od razu, kiedy sfragował, nie? Zabił gościa, przestało strzelać automatycznie. Prawda? Nie, nie było takiego momentu, tak mi się wydaje przynajmniej, że była chwila przerwy, tylko od razu przestało strzelać. Więc normalnie, kiedy zabijesz gościa, to jakby musisz mieć tę chwilę, żeby do ciebie to dotarło, że, przez, że, że gościa zabiłeś, nie? A tutaj nie ma żadnego takiego czasu, żeby dotarło. On od razu wie. Tak naprawdę. Hm. To mógł, to mógł być przy-, przypadek, jakby to się zdarza, że sobie nacelujesz na typa przez ścianę. Gorzej w sumie, że goście podeszli. O, o, no to słyszał kroki.
No i i. W ogóle nie celował w respa. To od razu idzie, od razu idzie do boku, nie? Od razu idzie do boku. Nie, no tutaj widzicie, no tutaj jest znowu jakieś, jakieś wspomaganie celowania na pewno jest. Jest y, wallhack, bo to chyba wszystko jest jasne i oczywiste, tak mi się wydaje. W tym przypadku. A teraz skrócik trupiarni. No terroryści tak na długie, chociaż jest tutaj jeden zawodnik. Nawet chcę sprawdzić sobie trupiarnię górną i bardzo dobrze. Ulala! Zglokowano, nie miał hełmu? Kurczę, jak dostał. Tego się nie spodziewał. Flaming z fragiem z A W P. Podejrzewam, ratuje, no słusznie. O, za W P-ką. To zawsze za W P właśnie, jak ktoś gra, to, to lepiej widać cheaty. Często. Tak wcelowany. Bardzo dziwnie, powiem szczerze. Na pojedynczym zoomie, jeszcze na podwójnym, gdyby był tak celowany, spoko, rozumiem, ale na, podwó- ale na pojedynczym, żeby był tak wcelowany, to takiego flika dać to byłoby ciężko. Oho. Oho. No, już wie, że tam nikt nie wychyli. To trzeba wracać. O, tam jeszcze wagon dołożył fragenca. No i chyba po rundzie, co? Ten cię jeszcze zatrzymał. Jezu, te strzały z Digla, co to było w ogóle? Rany boskie. O, res ma długą, ale chyba idzie na galerię niestety. Chociaż terroryści tak idą na bombset B. No i tak to jest. <laughs> Nawet słuchajcie, mam teraz odruch, że tyle streamuję ostatnio, że mam taki odruch, że jak wiecie, jak mam O B S odpalonego, to patrzę sobie na drugi monitor, czy, czy na czacie coś piszecie, <laughs> ale, ale czatu oczywiście nie ma, bo stream jest wyłączony, bo to nagrywka na YouTube'a specjalnie dla was. Przecież. Teraz tak sobie patrzę, że tak celuję właśnie zawsze, jak skanuję, to mniej więcej w ten punkt, a kurde, to głowa jest trochę wyżej jednak, cholera jasna. Czyli źle skanowałem do tej pory zawsze w tę bramę, znaczy trochę za nisko, jakbym chciał heada strzelić, to trochę wyżej muszę celować po prostu. Nawet nie zwróciłem uwagi nigdy na to. Przejucha. No terroryści widzę, że już ucieczka, że to już nie ma w ogóle co wychylać. Absolutnie. Nie ma co ryzykować. No i ostatni.
No i chyba... Chyba po rundzie, co? Chyba nic z tego nie będzie jednak. I na scrollu ma zmianę broni, patrzcie. Na scrollu ma zmianę broni. Nie wiem, czy wy też macie, ale, ale wiecie, progamerzy to pod scrollem mają skoki, żeby robić bunny hopy. A ten pod scrollem musi to mieć, bo przecież by tak szybko nie zmieniał na, na dwójce, trójce. Tam jedynce, trójce. Teraz jak się zastanawiam, bo tam jest, zobaczcie, tam jest taka półka, kurde. Teraz, te, te, teraz jak się zastanawiam, czy tam się da wskoczyć w ogóle, chyba nie, co? Chyba nie można, ale pierwszy raz w życiu widzę tę półkę w ogóle, to się można rzeczy dowiedzieć. Nie, tam się na pewno nie da wskoczyć. Ale aż mam ochotę, <laughs> mam ochotę to przetestować, czy tam się nie da wskoczyć przypadkiem. Kurczę, no niemożliwe, żeby tam się dało wskoczyć. Niemożliwe. Jakiś buścik ewentualnie? Nie, nie, to nie, niemożliwe. Wiedziałbym o tym, gdyby tam się dało wskoczyć. Nie, na pewno bym wiedział. Przecież to by na YouTubie były takie rzeczy. Takie sprytne rzeczy, triki z Dusta dwa. No już jechaneczka na środek z digielkiem. I popatrzmy. Tutaj na spokojnie. Cicho ciemny. Podejrzany. Nikt nie patrzy pleców. To jest jego runda. To jest jego runda. Ale kusi, żeby strzelić. Jezu, jak kusi. Czy on w ogóle myśli, że on się teraz jakby, nie wiem, czemu nawet nie strzelił. Przecież widać, że to jest cheater, nie? Jestem ciekaw w ogóle, co nim kieruje, żeby zrobić to w ten sposób. Mhm. I to też udaje, że nie wie. Ech, no tak. Próbuję się też kryć, na pewno. Ale nie. Niestety. Niestety, ale będzie trzeba zreportować. Widzę, że te rangi terrorystów też nie jest za wysokie chyba. Jak gość nawet się nie obrócił. Ten już, zobaczcie, jaki poczuty. Ale poczuł teraz moc. Leci dalej. Już teraz się nie może zatrzymać. Już teraz absolutnie się nie może zatrzymać. No i co teraz? I co teraz? Ach, ściągnęli tego fraga, niestety. Szkoda. Bo było blisko. Nie, ale czasami sobie takich haksów, którzy jak próbują się kryć, też sobie śmiesznie popatrzeć, wiecie? Ajajaj. Chcę się teraz zastanawiać, co, co tutaj właściwie w tej rundzie zrobić, nie? Mhm.
No nie ma pomysłu na rundę, zobaczcie. O, to nawet, nawet to była taka... No, oho! Jaka boska reakcja, co? A to hedzik był, dobra. Chciałem mieć taki refleks, wam powiem. Ale takie tam dwadzieścia dwa fragi, nie? Spoko, fajnie było. Ale się skończyło. Czekam na punkty doświadczenia. Zameczek. Proszę bardzo. Czekajcie, jeszcze wam otworzę skrzyneczkę. Jedną mi wypadła po meczu. Emeritus Banditos sobie otworzymy jedną skrzyneczkę. Proszę bardzo. Lecimy z koksem. Bliskie zagrożenie. No tak, taki skin na zakończenie tego odcinka. Moi drodzy, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku Overwatcha. Widzimy się w kolejnym albo na Twitchu się widzimy, albo w innych odcinkach też w sumie możemy się zobaczyć przecież. Także trzymajcie się ciepło i życzę wam miłego weekendu. Widzimy się w sobotę na streamku. Mam nadzieję, że będziecie. Cześć, cześć.